Hej, nazywam się Paweł Szewców. Od września 2017 zmagam się z chorobą, która nazywa się SLA, stwardnienie boczne zanikowe. Niestety mimo prób różnych terapii choroba postępuje dosyć szybko. Ten film będzie dosyć krótki, ponieważ jak słyszycie, mam problemy z mówieniem. Jeszcze rok temu chodziłem, no teraz to już jest bardzo duży problem, ale staram się nie poddawać, żeby nie być przykutym do łóżka. Ciągle się rehabilituję, korzystam z pomocy logopedy, psychologa. Sama choroba w sobie jest dosyć paskudna. Odbiera siłę mięśniową po kolei. Teraz już właśnie zabrała się łajza za moje struny głosowe, za głos, ale jak już mówiłem, z logopedą walczymy, żeby to było jak najdłużej sprawne. Smachałem się.
Przerwa. Time out.
Jak każdy z Was mam również marzenia. Z chęcią zobaczyłbym koncert Metalliki albo zobaczył Roberta Kubicę w którymś wyścigu. Dlatego nie poddaję się i staram się walczyć. Próbuję coraz to nowych terapii, często eksperymentalnych, które jednak nie są tanie. Być może jeżeli rehabilitacja będzie przebiegać pozytywnie, jeszcze będę miał szansę to zrobić. Także nie poddaję się i cały czas walczę. Nie jestem Stephenem Hawkingiem, ale chciałbym coś jeszcze w życiu zrobić.